Mszą Wieczerzy Pańskiej rozpoczynamy święte Triduum Paschalne. Te święte dni, których obchody rozpoczynamy. Dziś wspominamy pamiątkę dnia, w którym nasz Pan Jezus Chrystus powierzył swoim uczniom odprawianie sakramentalnej ofiary ciała i krwi swojej i ustanowił sakrament kapłaństwa Nowego Przymierza.
Umywając zaś nogi swym uczniom, dał nam przykład prawdziwej miłości wypływającej z Eucharystii. W naszych domach, wraz z naszymi rodzinami, wejdźmy razem z Jezusem i uczniami do wieczernika i zajmijmy miejsce za stołem. Utkwijmy nasz wzrok na Jezusie, który do końca nas umiłował i który w swojej ofierze składa siebie za nas. Zasiada z nami do stołu i mówi: gorąco pragnę spożywać z wami Paschę.
Krzyżu cierpienie, krzyżu zbawienie, krzyżu miłości na Golgotę. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie i szuka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie i szuka.
Krzyżu osłoda, krzyżu ochłoda, dla duszy smutkiem zmroczonej. Kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie, w boleści sercu zadane. Kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie, boleści serca zadane.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Drodzy współbracia kapłani, ministranci tu zgromadzeni i jeśli nas słyszą i widzą także ci, którzy oglądają transmisję przez internet, rozpoczynamy święte Triduum Paschalne. Wydarzenie męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Trudno jest przeżywać te święta w oddaleniu od siebie. Taki mamy czas, że my kapłani możemy tu być w kościele, a wy, drodzy, w domach przed swoimi telewizorami. Ale mimo wszystko spróbujmy przeżyć te święta i kluczem do przeżycia tego jest słowo pamiątka. Nie oznacza tylko, że sentymentalnie przywołujemy te wydarzenia z przeszłości, ale ta pamiątka uobecnia się. Dziś uobecnia się ostatnia wieczerza, ta msza święta, w której teraz uczestniczymy. Jest darem, bo jest tym wydarzeniem, które dokonało się 2000 lat temu, a dziś zasiadamy ponownie z Panem Jezusem w wieczerniku, aby w tajemnicy Eucharystii i kapłaństwa wejść w Najświętszą Ofiarę. Składamy ją Bogu z dziękczynieniem, z czystym sercem i aby tak było na początku, przeprośmy za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości, a na ziemi pokój, ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, obchodzimy pamiątkę Najświętszej Wieczerzy, podczas której Twój jednorodzony Syn, mając się wydać na śmierć, pozostawił Kościołowi drogę wiekuistą wiary i ucztę swojej miłości. Spraw, abyśmy z tego wielkiego misterium czerpali pełnię miłości i życia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Słowo Boże zapisane na kartach Pisma Świętego posiada życiodajną moc, tak jak Eucharystia. Dlatego Chrystus, wypowiadając słowa: to jest ciało moje, to jest krew moja, daje nam rzeczywiście samego siebie, jako złożonego na ofiarę za nasze grzechy baranka paschalnego. Pamiątka Jezusa, inaczej mówiąc wspomnienie uczty paschalnej, nie jest jedynie powtarzana w przyszłych dziejach świata, ale ona odnawia się i uobecnia także dla nas dzisiaj.
Otwórzmy nasze serca, abyśmy mogli w dzisiejszej liturgii Słowa dostrzec Jezusa, który tak jak kiedyś do uczniów przychodzi i do nas. Pochyla się, klęka i umywa moje i Twoje stopy.
Czytanie z Księgi Wyjścia. Pan powiedział do Mojżesza i Arona w ziemi egipskiej: Miesiąc ten będzie dla was początkiem miesięcy, będzie pierwszym miesiącem roku. Powiedzcie całemu zgromadzeniu Izraela tak. 10. dnia tego miesiąca niech się każdy postara o baranka dla rodziny, o baranka dla domu. Jeśli by zaś rodzina była za mała do spożycia baranka, to niech się postara o niego razem ze swym sąsiadem, który mieszka najbliżej jego domu, aby była odpowiednia liczba osób. Liczyć je zaś będziecie dla spożycia baranka według tego, co każdy może spożyć. Baranek będzie bez skazy, samiec jednoroczny. Wziąć możecie jagnię albo oźlę. Będziecie go strzec aż do 14 dnia tego miesiąca, a wtedy zabije go całe zgromadzenie Izraela o zmierzchu. I wezmą krew baranka i pokropią nią odrzwia i progi domu, w którym będą go spożywać. W tej samej nocy spożyją mięso pieczone w ogniu i chleby przaśne będą spożywali z gorzkimi ziołami. Tak zaś spożywać go będziecie, biodra wasze będą przepasane, sandały na wszystkich nogach i laska w waszym ręku. Spożywać będziecie pospiesznie, gdyż jest to Pascha na cześć Pana. Tej nocy przyjdę przez Egipt, zabiję nowo wszystkie pierworodne w ziemi egipskiej, od człowieka aż po bydło, i odbędę sąd nad wszystkimi bogami Egiptu. Ja, Pan. Krew posłuży wam do oznaczenia domów, w których będziecie przebywać. Gdy ujrzę krew, przejdę obok i nie będzie pośród was plagi niszczycielskiej, gdy będę karać ziemię egipską. Dzień ten będzie dla was dniem pamiętnym i obchodzić go będziecie jako święto dla uczczenia Pana. Po wszystkie pokolenia. Na zawsze w tym dniu będziecie obchodzić święto. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego świętych. Jam sługa Twój, syn Twej służebnicy, Ty rozerwałeś moje kajdany. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła, apostoła do Koryntian. Bracia, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb i dzięki czyniwszy,